Kochani, witam Was serdecznie na Szeptach Tarota i dziś witam naszych drugich solenizantów w grudniu, koziorożce. Co będzie słychać u koziorożców w grudniu w tym roku? Jaka będzie Wasza energia? No, będziecie tutaj celebrować tą um, doczesną chwilę, teraz, teraz i tu, tak? Będziecie się koncentrować um, być może na takich rzeczach um, no bardzo takich bieżących. Um, macie tutaj jakąś iluminację, księżyc, czyli y, no trochę intuicji. A niektórzy tu mogą mieć jakieś przebudzenia. Zobaczmy. A, a niektórzy będą się rozglądać być może za czymś, może za nową pracą. Um, tutaj będzie, będzie taka, taka uwaga na tym, um, co tak naprawdę, z czym jest takie wasze wyższe powołanie. Jest, jest ok, żebyście troszeczkę może robili to po cichu, nie musicie zaraz rozgłaszać a, wszędzie i wszystkim. Także niektórzy z Was będą właśnie tak dyskretnie, dyskretnie rozglądać się, no być może za czymś lepszym, za czymś, co być może zaoferuje Wam więcej transformacji, kochani. Ja oczywiście składam Wam serdeczne życzenia na grudzień. Jeszcze jest trochę czasu, ale ponieważ to jest czytanie grudniowe, więc wszystkiego najlepszego. Kochani, jaka będzie Wasza ogólna energia w grudniu? Hmm, energia Królowej Monet, a, czyli no, taka bardzo pieniążkowa, bardzo, bardzo doczesna. Mm, Królowa Monet mówi o, o obfitości, tak? Także niektórzy z Was będą mieli po prostu no, w głowie takie zadbanie być może właśnie o Wasz dom, o, o Waszych bliskich. To jest taka, taka energia praktyczności, zarządzania no, własnymi zasobami i, no i też koncentrowania się właśnie na, na tym naszym komforcie domowym. Królowa, Królowa Monet jest bardzo dobra w tym, jeżeli chodzi. Niektórzy z Was będą też być może pracować, trochę zastanawiać się nad własnym zdrowiem, na potrzebę, na potrzebie no też takiej właśnie koncentracji na waszej, waszej samej, na waszym fizycznym zdrowiu. To jest oczywiście też koniec miesiąca, tak? Także wiele z nas no, robi takie postanowienia, żeby no, może zacząć lepiej się odżywiać, zacząć ćwiczyć.
Także jesteście w energii, w energii Królowej Monet, opiekuńczości, obfitości, praktyczności, no i możliwości finansowych, tak? Także jeżeli tutaj patrzymy, właśnie niektórzy z Was może będą się rozglądać, żeby sobie coś dorobić, może coś na boku, a może coś większego. Kochani, jaka będzie energia miesiąca samego w sobie? Z jaką energią przyjdzie do Was grudzień? No, bo będzie święta, święta, tak? Także to może być taka energia troszeczkę nostalgiczna. No wiadomo, tu mogą być spotkania z rodziną, a no na pewno przy świątecznym stole, także y, będzie tutaj takiej trochę właśnie energii nostalgii, wspomnień, wspomnień z dzieciństwa, być może właśnie y, no, przypomnienia sobie, że życie było trochę łatwiejsze, kiedy byliśmy, a, kiedy byliśmy dziećmi, ale jest to taka, jest to właśnie taka energia nawiązania do przeszłości, do wspomnień z przeszłości, no i też oczywiście do kontynuowania naszych tradycji świątecznych, tak, które, które wynieśliśmy, wynieśliśmy z domu. Także no jest bardzo, bardzo na, na czasie ta karta, ponieważ no jest to grudzień, są to święta. Wiadomo, jak dla nas, w większości dla nas, tak, jest to kontynuacja jakiejś właśnie tradycji. Kochani, jakie będą takie główne gole, wasze takie zadania, co będziecie chcieli osiągnąć w tym miesiącu? Wow! Karta Maga. No słuchajcie, mag, no wspaniała karta. Mag jest, tutaj niektórzy z Was będą, no być może, to jest taka moc kreacji, zdolność kreacji i przekształcania po prostu waszych takich jakichś intencji, marzeń w rzeczywistość. Także może niektórzy z Was no, będą właśnie w stanie sobie tutaj a, znaleźć jakąś lepszą pracę, tak? Może właśnie myślicie o tym, żeby zacząć coś nowego w nowym roku. W każdym razie mag przychodzi i sugeruje Wam tak, że macie taką właśnie taką twórczą moc i możliwość przekształcania, przekształcania w sumie różnych sytuacji, um, własnych pragnień, um, no i takich realizowania swoich wizji. Także wiele z Was tu będzie miało właśnie jakieś takie, no może pomysły na siebie, na ten nowy rok. Pamiętajcie, że no mag, mag to jest też taka karta połączenia waszej, waszej właśnie duchowości, waszego wyższego ja z tym, z tym życiem doczesnym. On też mówi nam, że no macie w sumie wszystko, co, co potrzebujecie, tak? Wszechświat Wam udostępni, jeżeli tylko po prostu wyciągniecie, wyciągniecie rękę, ale po takie konkretne rezultaty będziecie wiedzieć, to wszystko po prostu jakoś zejdzie się Um, i będzie to pracować. Także no, piękna energia, kochani. A co może stanąć Wam na przeszkodzie? Co może stanąć na przeszkodzie, kochani? Hmm. No, na przeszkodzie będzie to, że będziecie, no żeby zacząć to coś nowego, tak? Karta Świata mówi o zamknięciu jakichś cyklów. Um, to jest bardzo pozytywna karta, która no w sumie to jest taka karta um, gratulacji, tak? Jeżeli, jeżeli ta karta wychodzi, wychodzi w, wychodzi w, w rozkładzie, przeważnie właśnie mówi, że no, jesteście gotowi, coś osiągnęliście, tak? I to jest takie przejście do następnej, do następnej fazy, ale też spełnienie jakichś takich waszych marzeń i, i zakończenie. Także jeżeli ona stoi na, w tej pozycji przeszkody, więc może niektórzy z Was, no jeżeli szukacie pracy, tak, to tak by wyglądało, jakbyście musicie jedno skończyć, żeby drugie zacząć. W każdym razie jest to karta satysfakcji i harmonii, ale mówi ona, że będzie wymagać to właśnie od Was zamknięcia czegoś. Zamknięcia jakiegoś cyklu, no żebyście właśnie mogli, no i zintegrowania się, tak? To jest karta integracji i jedności i też y, takiej integracji wewnętrznej, także być może będziecie właśnie, może to chodzi o to wasze wewnętrzne życie, które będziecie tak jakby, może będziecie musieli zintegrować wasze serce z waszym umysłem. Także na pewno będzie taka potrzeba i to może niektórzy z Was będą mieć no, jakieś problemy z tym. Kochani, a co, co osiągniecie w tym miesiącu? Co osiągniecie? No, początek czegoś nowego finansowo tutaj. Niektórzy z Was być może zaczną się czegoś też uczyć. A Paź Monet mówi o nowych możliwościach, nowych no, zdolnościach jakichś takich praktycznych, no i właśnie też o nauce. <clears throat> Niektórzy z Was może będą chcieli zacząć jakieś kursy, a może to być też właśnie początek jakiejś inwestycji. Inwestycji w coś, albo też, kochani, inwestycji właśnie w siebie. Także co powinniście, na co powinniście uważać, albo czego się wystrzegać? Hmm. Kochani, wystrzegajcie się apatii, jakiejś takiej ym, Wpadania może w zbyt takie stany melancholiczne. No czasami przy świętach, tak, no to jesteśmy w takim, w takim nastroju, ale w czwórce, czwórce monet to mówi, ta karta mówi też troszeczkę o takim naszym niezadowoleniu, um, niezadowoleniu, apatii, um, może też być troszeczkę braku motywacji i albo jakiegoś takiego zamknięcia się w sobie. Więc po prostu uważajcie na to, żeby właśnie, żeby nie wpadać za bardzo. Nie ma nic, ja nie mam nic przeciwko w byciu energii, takich refleksji, to czasami dobrze nam robi, tak, ale w tym wypadku tutaj no, możemy za bardzo wyjść, on tutaj patrzy na tą jeden, na ten jeden puchar, no i to jest też możliwość oczywiście jakiegoś, jakiego, jakiejś nowej satysfakcji, tak, ale on tutaj nie widzi tych trzech pucharów, które stoją, kochani, za nim i, i, i z których należy się cieszyć. Także uważajcie po prostu, żeby nie wpadać w jakieś zbyt długie takie czasy, taki czas apatyczny. No i bądźcie też wdzięczni za to, co macie, tak? Nie zapominajcie, że jednak wasz, no może tutaj też być niektórzy z Was na przykład może mają no, dużo na talerzu, w sensie, że jesteście, jesteście zajęci, macie dużo różnych jakichś tam projektów, a, i czasami no, wzięcie tego następnego może po prostu przewalić, też przewalić szalę, tak, żebyście po prostu nie, nie zabrali na siebie za dużo. Kochani, na co się otworzyć? Na co się otworzyć? No, na jakieś wybory. Otwórzcie się na, no być może na zmianę jakiegoś właśnie, właśnie kierunku. Dwójka mówi o, właśnie o planowaniu, ale też podejmowaniu decyzji. A, no i tutaj no, to patrzycie, patrzycie w przyszłość, tak? To jest karta planowania waszej przyszłości, rozważania różnych opcji. A, no i też y, karta równowagi. Dwójka zawsze mówi o równowadze, o dualizmie, o harmonii. Um, także też mówi ta właśnie, y, mówi to też o dwoistości natury ludzkiej. Dlatego tutaj, tak jak wyszła nam ta karta, że musicie zakończyć, y, zakończyć jakiś etap, y, może to być właśnie, że musicie pogodzić y, wasze wewnętrzne, y, jakieś taką, taką dwoistość, tak, żeby y, no, mieć tą wewnętrzną harmonię. Ale na pewno tutaj y, no, otwórzcie się na podejmowanie jakichś nowych decyzji, nowe ścieżki, nowe drogi, y, no, nowe opcje, tak? Także bardzo pozytywne. I kochani, skąd przyjdzie pomoc do Was albo jakieś takie y, porada, jeżeli będziecie potrzebować, dobre słowo.
Wow. No, może przyjść ta porada, to wsparcie od waszego partnera, kochani. Yy, kochankowie mówią, no oczywiście o, o miłości romantycznej, ale no mówią też o, y, znowu o harmonii i zgodzie. Y, także albo tutaj y, będziecie, y, dostaniecie po prostu wsparcie od waszego partnera, y, albo właśnie ta karta mówi, że jeżeli będziecie mieć, będziecie w harmonii ze sobą, y, no to to też będzie pomocne, być może właśnie w podejmowaniu decyzji. Y, ta karta też mówi o tym, że ponieważ no są tutaj wybory i są tutaj pieniążki, żebyście wybierali, kierowali się w tych wyborach sercem. Kochankowie mówią o właśnie symbolizują, symboliz-, ta karta symbolizuje moment, w którym musisz podjąć decyzję opartą na sercu, kochani. Um, także coś, co jest takie zgodne z waszymi głębszymi wartościami i pragnieniami, nawet jeżeli to oznacza poświęcenie y, czegoś innego. Także ponieważ macie tutaj tyle wyborów i nowych początków, kierujcie się waszym sercem i tą harmonią waszą wewnętrzną. Kochani, co, jaki, jaka jest porada dla was na ten miesiąc? Jaka jest rada na grudzień dla koziorożców? Um, no, niektórzy z Was będą po prostu musieli tutaj, no przede wszystkim może zacznijmy, że żebyście byli wytrzymali um, i wytrwali. Siódemka mówi o obronie i odporności, ale też mówi o wytrwałości. Być może niektórzy z Was, no ponieważ mówimy tutaj o świętach, o rodzinie, o innych, um, dlatego ja myślę, że jest tutaj ta karta, która mówi o takim dyskretnym planowaniu i rozglądaniu się. Być może niektórzy z Was będą, jeżeli powiecie może, nie wiem, no całej rodzinie, że chcecie szukać czegoś nowego, być może będziecie musieli być w takiej pozycji obrony i bronić tych swoich pomysłów albo na przykład tej zmiany. Um, także to jest, ta karta mówi o takiej odporności, tak? I, i bądź, bądźcie wytrwali, a, ale być może będzie taka sytuacja, że będziecie musieli się właśnie troszkę tak jakby ochraniać, bronić, ale przed, nie, nie fizycznie oczywiście, tylko przed tym swoim, um, przed tym swoim takim dążeniem za pasją, tak? Za tym, że no chcecie robić coś, co daje wam satysfakcję. Często nasza rodzina po prostu patrzy, no ale przecież tu, gdzie jesteś, to no dobrze zarabiasz albo dobrze ci idzie, a po co szukać czegoś nowego, a no i wiecie, jak to dalej idzie, tak? A wy może właśnie jesteście na takim etapie, Że patrzycie, żeby być bardziej usatysfakcjonowanym, żeby to, co robicie, dawało wam właśnie jakieś takie wewnętrzne zadowolenie, a szczęście, jakąś taką właśnie pracę z waszym wyższym ja, w tym po prostu takim naszym wyższym, um, no takim zadaniem, tak? Y, po prostu po co tak naprawdę tu jesteśmy, tą taką naszą wyższą satysfakcją. Kochani, ja Wam życzę wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Y, no, mam nadzieję, że będziecie mieć wspaniały miesiąc przed sobą. Oczywiście wesołych świąt i no, mam nadzieję do zobaczenia na następnym czytanku. Pa, pa!